Siemaneczko widzowie, witam was na moim kanale Szymi Gotuje, a w dzisiejszym odcineczku gotuję w jakiejś takiej innej kuchni, w kuchni mojej babci tiramisu. Pierwszy raz je robię w życiu, ale nie gotuję go sam, bo ze mną jest moja kochana babunia.
Witam wszystkich, hej!
I będziemy, tak jak mówiłem, robili tiramisu. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak je się robi, oglądajcie do końca. Listę składników dam wam w opisie, ale na wszelki wypadek wam ją powiem. Trzy opakowania biszkoptów, dwa pudełeczka mascarpone, gorzkie kakao, cukier puder, białka żółtka, amaretto dla smaku, gorąca kawa i łyżeczki, miska. Oczywiście to nie są składniki, tylko przybory potrzebne do gotowania, ale no dobra, zaczynamy.
Siemaneczko widzowie.
O, i jest maluszek.
Siemaneczko widzowie.
No to lecimy. Pierwszym podstawowym krokiem, ojeju, będzie nalanie amaretto do gorącej kawy, by trochę wystygła i będziemy w niej maczali w dalszej części filmiku biszkopty. Wlewamy amaretto. Oczywiście ja alkoholu nie piję, ale to daje taki smaczek do tego tiramisu włoskiego. Nie wiem, czy zauważyliście, ale ja moje potrawy na moim kanale najczęściej robię włoskie. Była pizza, makarony, tiramisu. No jeżeli macie jakieś propozycje na jakieś dania włoskie, no to napiszcie w komentarzu, będę wiedział. Już słyszę, już widziałem w komentarzach, że prosicie o jakiegoś burgerka, em, gofry. Zrobię to też, ale najpierw mam jeszcze kilka innych przepisów, które mam plan przygotować dla Was. <clears throat> Następnym krokiem będzie do czterech żółtek dodanie cukru pudru, więc dodajemy go i, i będziemy to miksowali, ale najpierw zamiast miksować, wymieszam sobie to leciutko, żeby nie wystrzeliło, bo często się zdarza. I myślę, że teraz odpalę tak na jedyneczkę. I to się ładnie miesza. Trzeba to mieszać siedem minut, a po co ma być siedem minut włączone, jak mieszam? Więc po prostu poczekajcie chwilkę. Kremik już jest gotowy, a ja w tym czasie będę dodawał po trzy łyżki mascarpone do kremu. Babciu, a czy w tym czasie, jak ja to robię, mogłabyś białka ym, zrobić, żeby były piana z białek?
Oczywiście, już robię. Ale gdzie te piany?
Najpierw musisz wziąć białka, a ja w tym czasie odstawię sobie to tak leciutko i będę po trzy łyżki nakładał.
Pierwsza. Po trzy i będę mieszał i kolejne trzy. Ogólnie musimy dać dwa opakowania. I trzecia. Sobie odstawię gdzieś to. A no tak, babcia mi to dała tutaj. Ym, I to będę najpierw sobie to lekko wymieszam o tak. Teraz odpalę na jedyneczkę. I to się pięknie miesza. Musimy tak minutkę wymieszać kolejne trzy łyżki i powtórzę ten proces w kółko. <laughs> Co ja zrobiłem?
Aha.
<laughs> Dodajemy kolejne trzy łyżki. O, chodzi już, okej. Odstawimy. Jezu, jaki jestem... A teraz kawiarka musi... Serio? A, chlapnęło mi troszkę, no nie widzieliście? I kolejne trzy. To już chyba całość. Raz. Uh, fort. I to wystarczy. I za sekundkę dodam tą małą końcóweczkę. Tylko musimy jeszcze to wymieszać. Kremik jest gotowy. Białka też już się spieniły. A ja będę robił przepraszam następne kroki. Do żółtek gotowych przelewamy piankę z jajek. Z białek. Białka już są przełożone i teraz je delikatnie mieszamy z kremem. Łyżką, bo jakbyśmy robili mikserem, <laughs> to by wybuchło. <laughs> Bo nie... Teraz zabieramy się za biszkopty, moczymy je w kawie połączoną, połączonej z amaretto i układamy. Oj, zmiękły strasznie. I powtarzamy ten proces, żeby zrobić pierwszą warstwę. Teraz nakładamy krem na biszkopty. Gdzieś tyle. I teraz... O nie no, musiał przyjść. I teraz to ładnie musimy wygładzić. Specjalne mam urządzenie. Wiecie, w babci domu są wszystkie urządzenia do gotowania. Nie wiem, jak to się dzieje, ale po prostu jest wszystko. Dobra, wygładzamy tutaj końcóweczkę. O, ręczniczek mi spadł. To nieważne.
I jeszcze według mnie, bo widać, jeszcze trochę dodamy tego kremu. Tyle. I znowu wygładzamy. Nakładamy teraz drugą warstwę biszkoptów. Hmm, a może opowiem jakiś kawał fajny, śmieszny. Ym, sałata i pomidor miały wyścig. Sałata wygrywała, dopóki pomidory się nie skoncentrowały. Czaicie? Łapiecie?
A.
<laughs> Co robi traktor u fryzjera? Warkocze! Dobra, już pierwsza tutaj, pierwszy paseczek. Końcóweczka jest. Powoli nam się kawa z amaretto kończy, ale to nieważne. Alkohol szkodzi zdrowiu. Przy, przy pierwszej warstwie biszkoptów zapomnieliśmy posypać kakao. No ale no, przy drugiej już tak możemy, możemy już posypać. I sypiemy ładnie. Czekajcie, i teraz tak łyżeczką. O, i o wiele jest lepiej, no co to? A ta kamerzysta co się śmieje, he? Hmm, paluszek pokazuje. No dobra. Nakładamy drugą warstwę kremu. Ej, czy ja dobrze widzę, że tutaj zostały biszkopty? Hm, a wiecie, kto lubi biszkopty? Ignasiu, biszkopty na ciebie czekają! Chcesz? O. No aha. Wziął coś? Bo nie widziałem. Nie wziął. Hmm. Dobra. I teraz, dobra, łyżka tam się umyje. Teraz można to znowu wygładzić. Posypiemy kakałkiem. I dobranoc. <laughs> Żartuję, do lodóweczki. Na około trzy godzinki. Albo na całą noc, jeżeli ktoś robi to wieczorem.
Tiramisu jest gotowe. Wkładamy go teraz na trzy godziny do lodówki. Teraz nie oprószę go kakałem, bo tak pomyślałem, że jeżeli będzie już zimny, to dopiero opruszymy, będzie lepiej smakowało. A teraz moja babcia oceni, jak wygląda. Babciu, możesz przyjść do kuchni.
No pięknie ci wyszło, kochanie. Tylko jeszcze troszkę byśmy to wygładzili, tak leciutko. Chociaż to tak do brzeżków, żeby było. I mam taką radę do tego tiramisu, ponieważ wkładamy do lodówki, a w lodówce znajdują się nieraz jakieś kiełbasy z czosnkiem, żeby ten zapach nie przeszedł, to co trzeba zrobić?
No.
Przykryć to folią aluminiową, bo ścierka się do tego przyklei albo przejrzystą spożywczą.
A, ścierką. No to można robić.
To przykryjemy.
Dobrze, tylko gdzie masz folię?
Folię mam w, w tym, już, się, już Ci podaję.
A, widzę, mam.
Nie, nową, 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 proszę pana. O tu.
Nie zmieści się.
Najlepsza będzie taka. Zobacz. Przeźroczysta folia. Tylko ja nie widzę tutaj brzegu. Tutaj trzeba ten brzeg. Jak są jakieś sposoby w internecie na ten brzeg, jakąś gumę.
Ja znajdę, daj.
O, pięknie.
Ojej.
Pięknie Ci się udało. I teraz musimy to... Tylko wiesz co, weź chusteczką przetrzyj brzeg tutaj, bo nam trochę kremu wyszło. Tu, tu, tu z samego brzeżku tu. O, tak, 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 tak. I rozkładamy folię.
Bo babcia musi mieć wszystko perfekcyjnie.
Pan tu trzyma i ciągniemy.
Na sekundę. No, trzymaj.
Uwaga, tylko musisz zagiąć. O, tak. Równo jest? Nie jest równo. Nie, nie, nie. Jeszcze raz. Żeby nam tu nie doszło nam, popatrz. O tak.
A, widzę.
O tak. I teraz ponaciągaj tak, żeby się przykleiło do szkła. I to sobie pięknie w lodówce będzie stało.
Widzicie? Babcie zawsze mają jakieś rady. Yy, idę jeszcze po nożyczki, ale to zaraz obetniemy i będziemy kosztowali za około dwie i pół do trzech godzin.
Jak wytrzymamy.
Ostatnim krokiem zostało posypanie kakałem wierzchu naszego tiramisu.
Wzorki?
Co?
Wzorki robisz? No fajne.
Napiszę się mi gotuje. Dobra, mamo, koniec tej sztuki, jestem głodny, chcę próbować. Bez przesady, no. Uff, pierwszy raz. Kroję. Mega! Aż pompki zacząłem robić, tyle mam energii. To jest po prostu najlepsze tiramisu, jakie jadłem. Jeżeli chcecie robić takie tiramisu, oglądajcie od początku do samego końca. A ja idę jeść. Pa, pa.